Serio, znowu? No i dobra, wczoraj na trzydzieści jakichś brań była jedna ryba. <laughs> To jeszcze tylko dwadzieścia osiem.
Co mogę powiedzieć? Wczoraj byłem, trenowałem, ryby jest bardzo dużo, ale z akcesoriów, których mi zabrakło na koniec łowienia, to znacie powiedzenie o mydle i ręczniku, pewnie, nie?
Ryby.
No, to tyle złowiłem.
I tutaj kamizelkę, tak? Trzeba wziąć.
Co ty se łów tym jednym woblerem, a ja będę kombinował. Mówi, on tak na pierwsze jedną.
No ale Jak masz rybę, to zakładasz.
Jak mam rybę, tak? To zakładam. Aha.
Dwie jedynki.
To sędziowską ma.
Żółta.
Sędzia. Sędzia, no będę wiedział do końca.
Jest pierwsza rybka, niestety to szczupak na fluorokarbonie, ale chyba będzie niewymiarowy. No to cześć. Witajcie na kanale Co na Wędce. Dzisiaj zawody spinningowe z łodzi. <laughs> Wcześniej się nie odzywałem, dopiero się zaczęły. Dopiero ochłonąłem, że w ogóle jestem. Zawody z łódki. Dobra, teraz co tu trzeba zrobić? Najpierw trzeba go sprawdzić, czy on ma, czy on ma minimum czterdzieści pięć centymetrów. Ciekawe, czy nie fluorokarbonu i nie szarpał, to zaraz sobie sprawdzę. Na razie trzeba sprawdzić, czy rybka nadaje się do mierzenia. O! Kurde, to będzie pod pięćdziesiąt. Dobra, do siateczki.
No, fluorokarbon trochę ruszony, ale moment, skracam go o, do tego miejsca. No dobra, w oczekiwaniu na sędziego trzeba dalej coś tu porzucać. Ach. Ej, kurde, malutkie chyba okonki. Niestety. A było tu przed chwilą fajne statko, troszkę większych. Ale przepłynęło. Nie wiem, czy czekać na sędziego, czy gdzieś przypływać. Kurna. Tak to jest, jak się... O, jest! Ach, jak to człowiek nie przeczyta regulaminu dokładnie. Aj, kurde, no to chyba za malutkie są te okonki, ale fajnie tłuką. I siedzi rybka. Okonek. Będzie miał osiemnaście? Jak będzie miał osiemnaście, to się liczy. No ma osiemnaście i kawałek. Elegancko. Aj, kurczę. No ale jak to są takie popierdółki, małe te okonie, no to co zrobisz? Nic nie zrobisz. Znaczy, mogę założyć małe przynęty, ale czy to o to chodzi? A, chyba pięć łódek, które widzę, jeszcze nikt kamizelki nie zakładał, więc chyba ryb jeszcze nie mają. Nie wiem, przynajmniej mi tak powiedzieli, że jak złowię, żebym założył kamizelkę. Dobra, zmiana przynęty. Ale śmiesznie, w tej kamizelce się czuję jak na celowniku. <laughs> Tu biorą. <laughs> O, jest i sędzia.
I okonek się jeszcze trafił, taki osiemnaście.
pięćdziesiąt jeden i siedem.
Mhm. A mogę go sobie wypuścić? To sobie go nagram.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Teraz następne miejsce na sandacza. No i pięknie, no i z sandaczami się zaczyna to co wczoraj. Kurde. Są małe, ale wczorajszy może miał czterdzieści pięć do zawodu, by się może liczył. Siedzi. O nie. Ech. Tutaj fajne okonie przypłynęły. To, co z moich obserwacji wynika, no to tak, tu widzimy w teorii piękne łuki, ale na bocznym skanie widać tylko takie kropeczki. O, tu może coś jest innego, ale te kropeczki to moim zdaniem zazwyczaj to jest białoryb, jakieś leszczyki tego typu temat. Serio, znowu? No i dobra, wczoraj na trzydzieści jakiś brań była jedna ryba. <laughs> To jeszcze tylko dwadzieścia osiem. No i niestety się rozpadało, pewnie zaraz będę musiał założyć, e, znaczy zdjąć media moda i, e, i mikrofon. No teraz to grubo leje.
Jest fajny okonek. No dawaj, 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 gumę, dawaj. O, ta siateczka. Człowiek nieprzyzwyczajony, jak tylko cały czas wypuszcza te ryby. Oj, ale maluszek. No to chyba nie jest do mierzenia. No nie wiem. Jest następna rybka, ale chyba następna nie będzie miała wymiaru. Kurde, ale mam zaczep, ale szedł. O, urwany. Jest okonek. Jakiej wielkości będzie? Jest kolejny, ale kurde, chyba niestety mały znalazłem. Ciekawe, na pewno tego cmokania, znaczy na pewno, myślę, że nie będzie słychać, ale jakieś ryby cały czas cmokają tutaj w tych grążelach. Co to za ryby? Wszędzie cmokają w tych grążelach. Jest piękna ryba. Jeśli się nie spięła, jest fajny szczupaczek.
Oj, ale nie wiem, czy będzie miał wymiar. Będzie miał. A, no dobrze, dobrze. To ja w podbieraczku mam prawie czego szczupaka. Dziękuję. Było jeszcze jakieś trącenie przed chwilą, ale nie wiem, czy to okoń próbował to zeżreć. Zostało ostatnie piętnaście minut zawodów. No co, mam dwa szczupaczki i ten jak nie ucieknie, zanim sędzia przyjedzie, to będzie drugi. I chyba dwa czy trzy okonie. Także całkiem fajnie, że nie na zero. Spróbuję kamerę teraz jakoś za wiatrem ukryć. To już koniec e, zawodów. Czekam tylko na sędziego, bo mam jeszcze szczupaka tutaj w siatce. No i co, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Tutaj jakaś bardzo duża ryba, ale cień jest bardzo okrągły, właśnie jakby, nie wiem, karp, tołpyga, nie wiem, czy są takie ogromne leszcze, ale może leszcz, ciężko powiedzieć. Jest trochę ryb. Jest okonek. Jakiś nawet chyba trochę ładniejszy, ale czarny. No już jest po zawodach, e, niestety bez mikrofonu, bo co chwilę trochę kropi. E, zająłem drugie miejsce, <laughs> ale się cieszę. Zająłem drugie miejsce na zawodach spinningowych e, z Łodzi, na Zalewie Zegrzyńskim. A teraz po zawodach jeszcze chcę trochę porzucać. Przed chwilą jeden okonek był. Co tu dużo powiedzieć, no szczupaczki dzisiaj chciały brać tylko na jakieś nieduże przynęty i stały przy okoniach. Okonie, no to jeżeli ktoś ogląda moje filmy, no to niestety nic, niczym nie zaskoczę.
Już chyba tej gumy nie trzeba przedstawiać. No mega, pierwszy raz wziąłem udział w zawodach spinningowych, takich właśnie z łodzi. Drugie miejsce, super. Chciałbym jeszcze powtórzyć przynajmniej swój udział na zawodach. Bardzo fajna sprawa.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.